Gang, który okradał Niemcy i wracał bez śladu. Prawdziwa historia na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. W Niemczech Zachodnich działała jedna z najbardziej zagadkowych grup przestępczych Europy. Policja nazwała ich widmowym gangiem, bo działali szybko, precyzyjnie i znikali, zanim ktokolwiek zdążył zareagować. Przez ponad pięć lat ich napady wywoływały panikę wśród niemieckich władz, a jednocześnie budziły podziw w Polsce, skąd jak w końcu ustalono pochodziła cała grupa. Gang składał się z pięciu mężczyzn pochodzących z przygranicznych regionów Dolnego Śląska. Byli to byli kierowcy ciężarówek, mechanicy i jeden były instruktor wojsk powietrzno-desantowych. Znali teren, znali niemiecki język i co najważniejsze znali słabości zachodniego systemu ochrony. Ich specjalnością były błyskawiczne rabunki hurtowni elektroniki, magazynów sprzętu R T V i transportów gotówki. Nigdy nie używali broni przeciw ludziom, stawiali na technikę, planowanie i perfekcyjną ucieczkę. Ich metoda była niezmienna. Zanim dokonali skoku, obserwowali cel tygodniami. Wiedzieli, kiedy zmienia się ochrona, kiedy przyjeżdża transport oraz kiedy w okolicy panuje największy ruch ciężarówek. Zaskarbili sobie nawet sympatię lokalnych kierowców, udając pracowników firm logistycznych. Kiedy nadchodziła noc akcji, działali jak oddział komandosów, każdy znał swoje zadanie co do minuty. Największy skok gangu miał miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w okolicach Dortmundu. Włamywacze włamali się do magazynu dużego importera elektroniki i w ciągu zaledwie trzynastu minut wynieśli sprzęt o wartości ponad dwóch milionów marek. Policja przyjechała na miejsce po dziewiętnastu minutach za późno, jak zawsze. Granicę polsko-niemiecką przekroczyli tego samego dnia, ukrywając towar w specjalnie przebudowanej ciężarówce. Niemieckie służby były wściekłe. Postawiono setki blokad, przesłuchiwano tysiące świadków, prowadzono pościgi, które kończyły się na pustych drogach. Gang zawsze znikał. W Polsce krążyły legendy, jakoby korzystali z dawnych poniemieckich tuneli, choć w rzeczywistości wykorzystywali doskonałą znajomość leśnych szlaków i bocznych dróg. Ich upadek nastąpił dopiero przypadkiem. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jeden z członków gangu, najmłodszy i najbardziej impulsywny, podczas nocnej ucieczki uderzył w drzewo. Złapany przez milicję, próbował ratować się kłamstwami, lecz w końcu pękł. Dzięki jego zeznaniom służby rozbiły grupę, choć tylko część łupów odzyskano. Reszta zniknęła razem z pozostałymi członkami gangu, którzy rozpłynęli się w powietrzu niczym cienie. Do dziś nie wiadomo, gdzie ukryli zdobyty majątek ani czy kiedykolwiek wrócili do kraju. Jedni twierdzą, że wyjechali do Ameryki Południowej, inni, że żyli później spokojnie na polskiej prowincji. Jedno jest pewne, widmowy gang do dziś pozostaje jedną z najbardziej fascynujących historii przestępczych w Europie, grupą, która ośmieszyła niemieckie służby i stała się legendą, zanim ktokolwiek mógł ustalić ich prawdziwe imiona.